Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać Amithlona. To jest taki przedziwny emulator, no oficjalnie Amigi, ale według mnie to jest bardziej emulator Draco. Uruchamia się go normalnie z płyty albo z DOSa. Startuje tam jakiś mikrokernel Linuxa i na tym się uruchamia emulator Amigi. Amigi Draco. Czemu mówię Draco? No dlatego, że on nie emuluje ani Pauli, ani Agi, ani żadnych innych układów specjalizowanych, prócz Kickstarta ma w sobie, ale to nie jest układ specjalizowany. I bardziej mi się wydaje mu do Draco mu bliżej niż do Amigi takiej klasycznej. Na początek Wam pokażę RC572. Jakie są osiągi. Mam włączone dwie pozostałe Amigi, które też te klucze liczą, a nie chcę ich trzymać pod prądem non-stop. 2 miliony 700 przy OGRNG. Tego projektu już nie ma, tam wszystkie klucze zostały przeliczone i nie uruchomili kolejnej edycji. 3 miliony 172 tysiące kluczy. 3 miliony. To jest 4000. No dobra, jesteśmy przy Amidze 4000. Procesor 60, 100 MHz, 289 tysięcy kluczy. I liczy cały czas. Ja już to tutaj wyłączę, bo to bez sensu. To jest prawdziwa Amiga 4000. 1200. I tam było niecałe 300 tysięcy kontra 3 miliony z hakiem. Czyli mniej więcej z 12 razy szybciej. Tutaj mamy dwa procki. 68K Blizzard PowerPC, procesor 0,60, 66 MHz. Mamy 188 tysięcy. Zobaczcie, procesor 60, 66 MHz w Amidze 1200 jest mniej więcej dwa razy wolniejszy niż, no właściwie ten sam procesor w Amidze 4000 o taktowaniu 100 MHz. No nie tylko megaherce widać, robią różnicę oczywiście. No okej, mamy 188 tysięcy, ten wynik nas interesuje. Natomiast procesor PowerPC mamy 983 tysiące megaheszy.
Czyli tak teoretycznie procesor tej emulowanej Amigi jest 3 razy szybszy od Blizzarda PowerPC. No raczej bym powiedział, że cieniutko i słabiutko. A moment, sobie powyłączam te Amigi. 3 miliony 172. Czyli tak 11-12 razy ten procek jest szybszy od mojej Amigi 4000. No szału to nie robi. Mam tutaj Radeona 9800 na AGP. Teoretycznie ta karta nie jest wspierana. Jest wspierana w wersji PCI. Tak przynajmniej w dokumentacji wynika. No ale działa. Ile my tu mamy FPS-ów? 22 FPS-y w 1200 tam z hakiem na 768. Reset, tak oczywiście. Ten emulator się strasznie wiesza na tym sprzęcie, na którym ja go używam. Odnoszę wrażenie, że jest to wina tego, że mam trochę zbyt nowy konfig niż ten emulator by chciał. No to pokażę, jak to wygląda tutaj od środka. A tutaj nie ma nic. Tutaj w ogóle nie idzie wejść. Stacji dyskietek nie mam żadnej. Tylko jest dysk twardy. Jeśli uda mi się wyzdrowieć i wrócić do pełni sił, to zastanawiam się nad tym, żeby kupić sobie jakiegoś Athlona XP, retro sprzęt i na nim pobawić się Amithlonem. Bo ja z tego korzystałem dosyć dużo, dawno, dawno temu i było fajnie. Od razu mi leci time demo w rozdzielczości 800 na 600. Nie wiem, dlaczego mój Radeon 9800 nie chce wyświetlać prawidłowo obrazu po VGA w rozdzielczości 640 na 480 w 8 bitach. Nie ma. Ani pod DOSem, pod FreeDOSem tutaj mam zainstalowanego, ani pod Windowsem, ani pod tą udawaną Amigą. I co my tu mamy? 30 FPS-ów. Strasznie dziwne to jest. Raz miałem 40 FPS-ów, raz miałem 23 FPS-y. Teraz skoczyło na 30, prawie że 1. To jest oryginalny clickbombowy port Quake'a. W software'ze działa oczywiście. Reset Amigi w cudzysłowie. W cudzysłowiu, mów poprawnie po polsku. No ten emulator się zawiesił tak dosyć mocno. Więc korzystam z przycisku reset. Przy okazji sobie zobaczycie, i tak wam to chciałem pokazać, na jakim PC to uruchamiam. Pentium D 2,8 GHz, 1 GB RAMu. Amithlon nie obsługuje 1 GB RAMu, ale są odpowiednie komendy, które pozwalają zejść z ilością tej pamięci. O właśnie, i tutaj mam ciemność, widzicie? Widzicie ciemność, widzę. Na szczęście mam tak zrobione, że ten emulator mi z automatu startuje, ja tam nie muszę nic zrobić. Uruchamia się i jest. No i mamy z powrotem naszą udawaną Amigę. Bloda nie było.
I live again. Everybody loves somebody sometime. I live again.
Teraz sobie trochę zobaczmy, jak to wygląda w cyferkach. Tutaj mam tego syspeda. Od razu mówię, że on pokazuje jakieś dziwaczne informacje, na przykład jak damy CPU. 270 mipsów, 880 flopsów. No to jest jakaś bzdura. Bardziej bym obstawiał, że tych mipsów może być, no to skoro tamta ma 1000, 1300, 1400. Tak realnie. Nie jestem w stanie sprawdzić szybkości karty graficznej, bo te benchmarki się tutaj wieszają. Ale możemy sobie sprawdzić szybkość dysku twardego. To jest 20-gigowy dysk podłączony pod IDE. No i no teraz pokazuje 16 mega, ale miałem wyniki w okolicach 20-22. 17, 14. A, no, tylko to jest takie. Puszczamy benchmark, dopóki nie uzyskamy pożądanego wyniku, nie? To chyba nie tak powinno wyglądać. Z ciekawostek, które chciałem wam powiedzieć. Część softu tutaj działa natywnie pod kontrolą Linuxa, nie Amigi. Na przykład sterowniki do karty dźwiękowej. Ja tutaj mam założoną Sound Blastera Live'a pod sterownikiem EMU 10K. Ponoć wszystkie karty dźwiękowe, które działają pod tym sterownikiem na Linuxie, będą też działać na Amithlonie. Nie sprawdzałem. Nie udało mi się tutaj uruchomić Sound Blastera 128. Chyba jeszcze nawet na liście tutaj jest ta. Czary odprawiałem. Nie ruszył. Sound Blaster Live od strzała. Nie było żadnego problemu. Szybko, nie? Amiga Amp normalnie działa, go wykrywa. No nie puszczę wam tu niestety żadnej muzyki, bo zaraz YouTube na to siądzie. A nie mam tutaj przygotowanego żadnego softu takiego wolnego. No i ciekawe są tutaj sterowniki do karty graficznej. Używam to z najnowszym oficjalnym kernelem, czwórka. On jest z 2010 roku. Piszę tutaj, że jest ładnie ATI.
Jest jeszcze nowszy kernel z 2019. Ktoś tam sobie skompilował, udostępnił. Nie sprawdzałem, nie testowałem, ale znalazłem instrukcję, która opisuje, jak samemu sobie taki kernel przygotować. Kernel, przepraszam. No nie próbowałem, raczej próbować nie będę. Ja to traktuję jako naprawdę taką mega ciekawostkę. Wy tego tutaj nie widzicie, ale ten emulator się bardzo często wiesza. Tak jak wspominałem, podejrzewam, że przyczyną tego jest to, że mam zbyt nowego tego peceta. Musiałbym sobie zorganizować coś pokroju Athlona 1700, 2000. Internetu mi się nie udało tutaj uruchomić. Karta ethernetowa nie jest obsługiwana przez Amithlona. Musiałbym Realteka dołożyć na slocie PCI. Nie chcę specjalnie robić tego na tym retro PC-cie. Ja go używam głównie do Windowsa XP i tam jakichś starych gierek. Ostatnio na nim grałem w Half-Life'a 1. Dosyć daleko zaszedłem. I szkoda mi tego wolnego slotu PCI, tym bardziej, że ta płyta główna ma wbudowany Ethernet i dźwięk. Jeśli faktycznie mnie najdzie ochota i zdrowie pozwoli, aby siąść do tego tak na poważnie, to myślę, że kupię sobie jakiegoś właśnie retro peceta z jakimś tam Athlonem 2000 powiedzmy i to będzie fajna baza. Dlatego, że w takim sprzęcie idzie dostać płytę główną, którą Amithlon obsługuje całkowicie. To znaczy działa pod nią USB, są sterowniki, działa pod nią dźwięk natywnie, działa pod nią karta ethernetowa, więc resztę slotów można sobie wykorzystać do czego tam się chce. Jeszcze pokażę Wam ciekawostkę z pamięcią RAM. Prawie 8 mega chipu i 737 fastu. Jest to o tyle ciekawe, że ten emulator na dzień dobry, zaraz po uruchomieniu, wcina w około 40 MB RAMu. Jest. Ile mamy? 736. No to 30 tam parę, no wiele się nie pomyliłem. Mam tu jeszcze jedną fajną grę. Gorki 17. No nie będę tego włączał, bo ta gra na tym sprzęcie jest okrutnie wiechliwa. Ale tak naprawdę okrutnie, okrutnie. Mi tam na parędziesiąt razy udało się raz jeden stoczyć walkę, ale działa ona wyśmienicie. To znaczy gra się bez jakichkolwiek zacięć. Tak dla jaj może uruchomię dla 60. <laughs> Nie wystartuje. Ten emulator uruchamia, znaczy uruchamia, emuluje procesor 40. Ty nie ma 60, no więc nie wystartuje dla 60. Ale zobaczyłem, co się stanie.
Może jeszcze na sam koniec spróbujemy uruchomić tak trochę dla zabawy tego Gorkiego. Nie działa również dwie rzeczy. Zanim spróbujemy uruchomić tego Gorkiego. Nie działa tutaj system plików SFS. Nie wiem czemu. Trochę mi zajęło rozgryzienie tego. Mam teraz PFS-a, tego All-in-One. On chodzi bardzo dobrze. Myszki działają tylko w trybie low res. Jak ustawimy na high res, damy test. Nie ma. Nie działa. Ze względu na pewne uproszczenia, jakie są zastosowane w Amithlonie. Nie wiem do dzisiaj, jakie to są uproszczenia. Nie udało mi się tego odkryć. Dajmy tego Gorkiego. Nieszczęsnego. Kurczę, jak ta gra by działała tutaj dobrze, to bym się nie zastanawiał w ogóle, tylko od razu bym kupywał. Znaczy nie kupowałbym. Ze względu na chorobę w tej chwili. No i od razu mamy Grimera, <laughs> więc nic tam nie wystartowało. <laughs> Nic, no ja ten odcinek nagrywam w Sylwestra 2024. Mam nadzieję, że się podobała wam taka ciekawostka związana z emulacją Amigi. Jak zbierałem materiały do tego odcinka, zobaczyłem sobie, jak to wygląda na necie i okazuje się, że anglojęzyczny internet amigowy zna Amithlona i używa. Jest naprawdę sporo filmów o tym. Jest kilka takich dosyć dużych stron internetowych, które opowiadają o tym, jak to zainstalować, jak to uruchomić, co skonfigurować, jak i tak dalej. Aż byłem zaskoczony, ponieważ ten emulator został wydany w październiku roku pańskiego 2001. I on dosyć szybko splajtował, to było komercyjne przedsięwzięcie. Z tego co pamiętam, ten emulator kosztował ponad 600 zł, bo tam był licencjonowany OS 3.9 i licencjonowany Kickstart, no i sam emulator kosztował, tak? No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, bądźcie zdrowi, wszystkiego najlepszego w 2025.